No tutaj mamy jabłoneczkę, oliwka, zaszczepiona pięknie złotą renetą. No, ciekawe, czy przeżyje. Raz, dwa i ostrości nie chwyta i trzy, ale a coś listki puszcza. Węgiereczka. Też parę kwiatuszków ma, może coś z tego będzie. Grusza japońska, która nie miała śliwek i nie wiem, czy będzie miała. Kwalifikuje się do wycinki. Dzikie jabłuszko, też poszczepione złotą renetą i kosztelą. Złota reneta na dole, kosztela na górze. O, też kwitnie. Też jabłuszka będą. Całkiem niezłe te jabłuszka. Szampion. Champion. Też ładnie. Ładnie owocuje. W tym roku mniej kwiatów, to dobrze. Będzie mniej obrywania zawiązków. Ulena czerwona, właściwie granatowa. Jeden kwiatuszek. Nic z tego nie będzie, ale kwitnie. Przyrośnie może w tym roku, jak dobrze pójdzie. Znowu dzika jabłoneczka. Znowu złotą renetą. Zaszczepiona. No zobaczymy. W tym roku nie ma jabłuszek. Tak. Oto i złota reneta. Rośnie, przyrasta, ma się dobrze, kwitnie. Może będą jabłuszka. Malinówka z Mikołowa coś nie puszcza. A te pędy liche, jakby wysuszone coś się stało, ale zobaczymy. Ta dla odmiany pięknie puściła. Pięknie puściła. Kwiatki też są. Może zostawimy jedno jabłuszko na próbę. Gruszeczka szczepiona z Mikołowa. Zobaczymy, co to z tego będzie. Czereśnia. A jak ona się nazywa? Karłowa w każdym razie. Mało listków, więcej kwiatów. A, mocno uszkodzona w trakcie przesadzania, ale miejmy nadzieję, że przeżyje sezon.
Co my tu mamy? Też jabłuszko kosztela. Kosztela, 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 kosztela. Aż mróweczki chodzą. Mszyce się już zainstalowały. I tu Red Boskop. O, pierwszy kwiatek na Red Boskopie.